Cześć, to Justyna i dziś zapraszam na vloga. Witam się z Wami rano. Wyszłam na spacer z pieskiem przed pracą. E, Zaraz jadę właśnie do pracy, ale chciałam się z Wami podzielić tym, że tak się cieszę, że o tej porze, kiedy ja wyjeżdżam do pracy, jest już widno, że to jest po prostu szok. Także tyle na teraz. Odezwę się do Was później.
Okej, wróciłam z pracy. Lecę teraz do biblioteki oddać jedną książkę, no i pewnie sobie coś wypożyczyć, chociaż dzisiaj dostałam od koleżanki z pracy jedną książkę, więc myślę, że nie będę wypożyczała zbyt długo, żeby nie przetrzymać ich też zbyt długo.
Więc tak, właśnie muszę oddać książkę Wojciecha Chmielarza Rana. Na pewno więcej opowiem Wam o niej w osobnym filmiku, w sensie tym książkowym. Od koleżanki dostałam mm, taką książkę, Pozwól mi wrócić. No zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. A później Wam pokażę, co jeszcze, że tak powiem, wypożyczyłam.
To lecę.
I wypożyczyłam sobie Chyłka, Kasacja. Jest to pierwsza z tam bardzo licznej serii. No i jeszcze coś Wojciecha Chmielarza. Wiecie, jak mi dobrze szło, to postanowiłam, że jeszcze coś od niego przeczytam. I dziś na obiad mam bardzo prosty, ale bardzo smaczny makaron z serem białym z skwareczkami. Ja zawsze dodaję sobie jeszcze do tego trochę jogurtu. Chciałam Wam jeszcze pokazać szybciutko kwiatka, jakiego kupiłam sobie jakiś czas temu w Biedronce.
Wiecie co, właśnie okazało się, że musiałam być jeszcze w sklepie. Po takie drobne zakupy, co nieco się pokończyło. I chciałam powiedzieć, że jestem przerażona drożyzną w tych czasach. Co pójdę do sklepu, to płacę coraz więcej za coraz mniej. E, zaczyna mnie to już naprawdę niepokoić, wiecie, no wypłata stoi w miejscu, a ceny rosną. Także no nie jest to nic komfortowego. I żeby nie być gołosłowną, za dwa papiery toaletowe, yy, wodę gazowaną, jakąś tam bagietkę, chrupki, kawałek mięsa na obiad, yy, ser, szynkę, jeszcze tam kupiłam dla Filipa ciasteczka, yy, czekoladę dla nas. I wiecie co, ja zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych, to jest jakaś... Hmm, naprawdę, a <laughs> ja nie kupuję rzeczy jakichś takich nie wiadomo jak drogich.
I to wszystko mieści się w tej jednej małej torbie. No wiadomo, jeszcze tutaj, tak? Ale to jest jedna mała torba, za którą zapłaciłam dziewięćdziesiąt jeden złotych. A to jeszcze nie jest koniec wydatków na dzisiaj, bo muszę jeszcze wejść do apteki, bo Filip jest troszkę jeszcze podziębiony, wiecie, to już są takie ostatnie dni, ale pani doktor powiedziała, żeby jeszcze lepiej został w domu. No ale wiadomo, już w pewnym momencie zaczynają się kończyć te rzeczy, którymi go żeśmy tam leczyli, tak? Więc muszę kupić coś do inhalacji, witaminę D, bo się akurat mu skończyła, jeszcze coś tam i podejrzewam, że wyjdę uboższa z tej apteki o kolejną stówę. Zresztą na pewno Wam dam znać, ile mnie wyniosła ta dzisiejsza impreza, że tak powiem. No, a nie mówiłam? siedemdziesiąt osiem trzydzieści dokładnie, czyli no, no już blisko stówki, nie? I to jest taka jedna wizyta w aptece. Lecę do domu. Miałam się do Was odezwać wczoraj. No i tam po obiedzie pobawiłam się z Filipem, wiecie, nastał wieczór. Miałam swoje plany, oczywiście, że miałam plany. Chciałam się przygotować do następnego filmiku, takiego bardziej psychologicznego, podrukować sobie co nieco, wiecie, poczytać. Ale jak usypiałam Filipa, to zasnęłam razem z nim, przebudziłam się, tylko szybko <laughs> zmyłam makijaż i poszłam spać dalej. Więc moje plany wczorajsze zupełnie nie wypaliły. Dzisiaj właśnie już jestem gotowa, jadę zaraz do pracy. Byłam przed chwilą w piekarni, kupiłam dla chłopaków chlebek, a dla, do siebie do pracy bułki na śniadanie. A, takie jeszcze moje przemyślenie z wczoraj, bo wczoraj mój Filip troszkę mnie drażnił, jakby to delikatnie powiedzieć. Ale wiecie co, tak sobie myślę, że nie umiem się na tego gnoma małego złościć długo, zwłaszcza że on y, przychodzi, zarzuca mi rączki na szyję, powie mamo, kokam i wtedy wiecie, no serce jest już rozczulone, no gniewać się długo na niego nie potrafię. I jeszcze jedną <laughs> refleksję mam, ale to już taką z dzisiaj, że muszę właśnie zmienić okulary. Y, I jestem bardzo zadowolona, że ktoś wymyślił korekcyjne okulary przeciwsłoneczne. Yy, naprawdę, bo bez tego bym po prostu nie dała rady dojechać do pracy. Wiecie, jak jadę, to mam akurat wprost na słońce, yy, więc no bez tego bym po prostu nie dała rady. No dobra, to ja się odzywam do Was jeszcze później. Słuchajcie, odzywam się znowu z samochodu, także ten vlog jest chyba w dziewięćdziesięciu procentach w samochodzie, ale trudno.
Muszę Wam powiedzieć, że chciałam dzisiaj załatwić sprawę w Wydziale Komunikacji w Urzędzie Miasta. Niestety pojechałam tam, wzięłam sobie tylko wniosek, który będę musiała złożyć. Natomiast okazuje się, że wizyty obecnie są umawiane. Pani dała mi numer na infolinię, zadzwoniłam i pierwszy wolny termin jest za tydzień, dokładnie od dziś za tydzień. Także niestety nic z moich dzisiejszych planów, nie wyszło mi to, co sobie zaplanowałam. Trudno. Idę do domu!
A na szybki obiad mam dzisiaj hot doga. A co to za słodka mordka?
Hej, odzywam się do Was wieczorem. Właśnie odłożyłam Filipa spać. A co się działo? No, po obiedzie odwiedzili nas dziadkowie Filipa, yy, moi teściowie. Yy, byli przez no, trochę czasu, dlatego już tam nic nie nagrywałam, wiadomo. Później jak poszli, to Filip pobawił się jeszcze trochę z psem, yy, co już widzieliście. I co? Sukces, bo nie zasnęłam usypiając Filipa. Także może jeszcze dzisiaj trochę coś zrobię. Wiecie, no jeszcze muszę sobie zrzucić te pliki wszystkie, które nagrałam wczoraj i dziś i zmontować dla Was tego vloga. Także ja już nie przedłużam, będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. No i co? Do zobaczenia. Pa!